Cześć kochani, witam Was w kolejnym projekcie Denko. Już mam tutaj przygotowane produkty, znowu podzieliłam na ulubieńców i na pozostałe, także jak widzicie trochę tego jest, a nawet się nie spodziewałam, bo w tym miesiącu było tak, że do samego końca miałam tylko i wyłącznie w tych nieulubieńcach prawie pełne, a tutaj prawie że nic, ale w ostatnich dniach przybyło trochę, także zaczynamy od ulubionych produktów, czyli takie dwa w jednym, Denko i ulubieńcy plus ta reszta. Jeśli chodzi o ulubieńców, to zdecydowanie odżywka do włosów z Natural Apothecary, taka firma z Hebe, Vegetable Beauty. Ja miałam tutaj wersję z pistacją. Wszystkie rzeczy typu pistacja, migdały, różne orzechy, to się wszystko u mnie zawsze świetnie sprawdza, zawsze mam piękne włosy, takie mięsiste. Potem właśnie takie miałam, mięsiste, błyszczące, nieobciążone, ale jednocześnie widać, że one są nawilżone, odżywione. No genialne to było, bardzo wydajne, pomimo że zapłaciłam za to prawie trzydzieści złotych w Hebe, ale skład jest ładny, pięknie też to pachnie, bo to pachnie właśnie taką pistacją. O matko, jak lubicie pistację, albo też taki marcepan, bo to mi się trochę w ogóle kojarzy z marcepanem. No to nic, tylko kupujcie, świetny produkt, naprawdę. Myślę, że tutaj zdecydowanie zainteresuję się tym, co jeszcze marka ma, bo widziałam, że są też inne wersje. Dalej, jeśli chodzi o um, twarz, to mam jeszcze tutaj serum z Fluffa Superfood Lychee Hydrating Face Milk, wegańskie i naturalne mleczko. Świetny produkt, ale też z pewnymi zastrzeżeniami. Przede wszystkim ma bardzo dobry skład i tutaj są na przykład proteiny, więc ja już od razu wiedziałam, że to będzie strzał w dziesiątkę dla mojej skóry. Lekki, taki właśnie mleczny, aczkolwiek bardzo dobrze się sprawdzał samodzielnie jako krem na dzień. Możecie tego używać jako krem na dzień, jako serum pod krem, no naprawdę na różne sposoby, więc za to też bardzo lubiłam. Ładnie pachniał, był wydajny, miał tutaj ten aplikator i nie wiem, czy to widzicie, ale to się tak trochę ciągnie. To jest takie kleiste i to trzeba dobrze rozprowadzić na skórze. Dobrze to wklepać i dać temu chwilę, żeby to naprawdę się wchłonęło, bo jeśli tego nie zrobicie, to niestety podkład może się trochę na tym rolować i to jest oczywiście duży minus. No ale to nie jest tak, że podkład się cały czas na tym roluje, tylko po prostu naprawdę to się musi wchłonąć. Ja czasami jak się śpieszyłam rano, tak na szybko tylko wiecie, to wklepałam i chciałam się malować, no to nie, niestety tak nie można z tym produktem, trzeba go dobrze, dobrze doklepać, dać mu chwilę. Jak twarz Wam całkowicie wyschnie, możecie spokojnie robić makijaż, nic nie powinno tutaj schodzić. I bardzo ładną miałam po nim buzię. Naprawdę ja go używałam na dzień, ale też często sobie używałam pod jakiś cięższy krem na noc, ponieważ widziałam, że te proteiny super właśnie tak łagodzą wszystkie jakieś zaczerwienienia. No teraz dużo się działo złego dla mojej skóry, bo tu mróz, tu ciepło z grzejników, tu jeszcze te maski. I właśnie proteiny bardzo ładnie łagodzą, więc ta wersja liczi i takie liczi i mleczko do twarzy genialna, ale na pewno wypróbuję też inne, bo, bo było to świetne po prostu i jeszcze jest dostępne w Rossmannie w niedużej cenie. Bardzo ładny skład, więc co tu więcej gadać.
Mam piankę do twarzy z Nacomi Face Cleansing Foam z awokado. Piękny zapach, bardzo wydajna. Też składowo tutaj super i po prostu świetnie się sprawdzała. To nie jest taka super mięsista pianka, ale i tak bardzo, bardzo po prostu dobrze mi się sprawdziła, dobrze doczyszczała. Taka jest po prostu delikatna, ale naprawdę była super przyjemna na rano przed nałożeniem make-upu, więc bardzo lubię i też pewnie kupię kolejne, bo jest jeszcze dużo innych wariantów. Następnie krem, o i ten krem jest genialny. To jest krem Natura Eco Krem wygładzająco regenerujący z kwiatem wiśni na noc z Lirene. Ja go pokazywałam też w hitach z Rossmanna. Nagrałam Wam taki film, pewnie po tym denku się pojawi. To jest krem z ekocertem z Lirene i Lirene naprawdę dobrze robi kosmetyki naturalne. Teraz mamy trochę firm, które przebranżowiły się, że tak powiem, i po prostu zaczynają wypuszczać kosmetyki naturalne, chociaż wcześniej tego nie robiły. I z różnym skutkiem, akurat Lirene uważam, że robi to świetnie. Tu macie cały skład. Czy ten skład jest jakoś super bogaty? Powiedziałabym, że raczej standardowy, no jest aloes, olej z oliwki, znaczy on jest bardzo dobry, tylko wiecie, no tak jak intensywnie, fajnie ten krem działał na skórę, on był naprawdę odżywczy, no to aż trudno powiedzieć, że, że przy takim raczej standardowym składzie tak fajnie im się to udało, ale naprawdę świetna kompozycja. Eleganckie, takie klasyczne opakowanie, ale powiem Wam, że był super wydajny, wiecie, że ja z Adamem tego używam, a i tak po prostu tak długo to mieliśmy. Taki kremowy raczej zapach zwykły, ale świetny krem, naprawdę świetny. Także polecam Wam, oni też mają te opakowania takie niby eko teraz. Także bardzo mi się dobrze sprawdził. Właśnie on był taki troszkę wygładzający, trochę regenerujący, no mega, naprawdę. Do twarzy mam jeszcze tutaj Venus, Twoja receptura, bioferment z bambusa dziesięć procent, skóra z niedoskonałościami, odwodniona, czyli z jednej strony z niedoskonałościami, z drugiej strony odwodniona, czyli i do suchej, i do jakiejś tam mm, przetłuszczającej się i z niedoskonałościami, także taki szeroki zakres. No i to był właśnie bioferment z bambusa, który ja kupiłam, bo lubię sobie czasem dodawać takie rzeczy do wszystkiego, i do produktów do ciała, i do kremów, i maseczek, i też na przykład do odżywek. I to mi się właśnie do wszystkiego sprawdzało, ale najlepiej na twarz. I najbardziej właśnie widziałam efekt w momencie, kiedy mi coś wyskoczyło, to wtedy mieszałam sobie to z kremem i fajnie mi to łagodziło dużo szybciej właśnie te niedoskonałości. Więc fajnie, na włosy jakichś super efektów nie zauważyłam. Na ciało można też wzbogacić balsam i też czuć, że, że jest taki intensywniejszy. Także najlepiej na twarz i, i na ciało, ale fajnie, naprawdę to możecie kupić w naturze za jakieś dziesięć złotych, bo produkty Venus naprawdę nie są drogie, nie w naturze, tylko w Rossmannie, przepraszam. I po prostu możecie korzystać, gdzie, no tak jak mówię, u mnie na niedoskonałości najlepszy, jeden z najlepszych produktów naprawdę, jaki używałam, także też polecam. A mam jeszcze jedną rzecz do twarzy, to jest maseczka z Orientany, niebieska Hotunia, naturalna maseczka Glow.
To jest w takiej saszetce, fajne jest to opakowanie, bo starcza na kilka razy, możecie sobie to tutaj potem zakręcać. trzydzieści mililitrów w naturze kupiłam na promocji i po tej widziałam naprawdę fajne efekty, ona jest faktycznie oczyszczająca, ale też z takim glow, no naprawdę fajna. Używałam innych też, ale ta, ta jest najfajniejsza, fajnie pachnie. O Jezu, pięknie pachnie. Taki świeży ma zapach. I to jest maseczka, która wygląda jak... Mm, na twarzy jest taka metaliczna, ona jest taka niebieściutka. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo już no, no nie widać, ale ona jest taka niebieska jak ten pasek tutaj. I jest jeszcze metaliczna do tego, także naprawdę fajnie wygląda na twarzy. Jak lubicie takie, nie wiem, robić sobie różne dziwne maseczki z brokatem i tak dalej, to polecam tą, bo ta jest przynajmniej z dobrym składem. Ma na przykład niacynamid, no jest taka właśnie rozświetlająca. Także ta super zadziałała i na niedoskonałości, i właśnie na rozświetlanie, czyli tak jak producent obiecał, także ideolo. Mam tutaj e, sól do kąpieli z Fitokosmetyki i to jest sól rozluźniająca. Bardzo lubię te sole, e, w zasadzie wszystkie. Piękny ziołowy zapach, ją się używa na dwa razy i ja właśnie tak Wam polecam, bo po prostu jak użyjecie mniej, to jest mniej intensywna, no ale kosztuje też jakieś trzy cztery złote, więc no. E, są tutaj właśnie różne ziołowe ekstrakty, olejki z szyszki na przykład, rozmaryn, lawenda, shisandra, no, także nie jest tylko kupować, bo naprawdę fajna, relaksująca, nie przesuszająca, więc ekstra. Mam tutaj również z Fluffa ten krem Superfood, krem do rąk, antybakteryjny i nawilżający o zapachu maliny i tymianku i wody, wody kokosowej. O matko, genialny, genialny po prostu, od razu lepszy humor miałam, jak go używałam w pracy. Ojej, pięknie pachnie. Świetny też sam sobie jako krem, po prostu do rąk szybko się wchłaniał, ale ładnie nawilżał. Tutaj już cały zużyłam w pracy i udało mi się już kupić kolejne, te same, bo będę właśnie używała z Adamem. Adam lubi takie słodkie zapachy, więc myślę, że mu się spodoba. Naprawdę niedrogi, świetny składowo krem do dostania w Hebe. Lakier Taft, no to chyba nie muszę nic mówić, codziennie jest u mnie w użytku, najlepszy, najlepszy właśnie z tym fioletowym zakończeniem, czyli kaszmir. Mam tutaj dwa lakiery do paznokci z Rimmela Pro i one są zużyte. Zobaczcie, znaczy nie, właśnie nie są zużyte, ale w dużej mierze są zużyte, możecie to zobaczyć, ale już zgęstniały. Staram się lakiery zużywać do końca i właśnie zużywam już praktycznie wszystko, co mam, po to, żeby sobie kupić, no właśnie, nie wiem sama, czy chcę hybrydy, czy coś innego, teraz jeszcze weszły te wegańskie hybrydy, więc zobaczymy, ale takie zwykłe zużywam i te z Rimmela to były jedne z fajniejszych lakierów ever. Jeśli macie takie miękkie paznokcie, których nic się nie trzyma, to u mnie się najlepiej właśnie sprawdzał między innymi Rimmel. Także nie mogę złego słowa powiedzieć, bo naprawdę się dobrze trzymały i może jak będę kupowała jeszcze jakieś takie zwykłe, to do nich wrócę. Przechodzimy do tej drugiej paczuszki, czyli do kosmetyków już nieulubionych.
Hmm, od czego by tu zacząć? Może od kąpieli. Mam tutaj dwa produkty z Yopa, rabarbar i róża. Nie są złe, ale po prostu ten zapach rabarbar i róża mi nie przypasował. Ja róży nie lubię, ale ten rabarbar mnie tutaj skusił, no ale róża też jest wyczuwalna. Jeśli chodzi o balsam, naturalny balsam do ciała, jest w porządku, ale trochę za lekki dla mnie, natomiast no jak nie macie takiej ekstra suchej, suchej skóry jak ja, to będzie ok. Dla mnie też był w sumie ok, tylko po prostu od czasu do czasu używałam z czymś cięższym i, i wtedy się spoko sprawdzał. Wolę ich masła, chociaż ich masła są takie ekstra ciężkie i też właśnie bardzo dobrze nawilżające, a od czasu do czasu też chce mi się użyć czegoś takiego lżejszego, więc wtedy to się właśnie dobrze sprawdzało. No i żel pod prysznic, który jest jak najbardziej w porządku, jak to wszystkie żele z Yopa, po prostu był ok. Następnie mam jeszcze tu żel z Nature Boxa z tłoczonym na zimno olejem kokosowym. Uwielbiam tą serię zapachową niebieską i to jest stary żel. Ze starej jeszcze serii, ponieważ oni teraz wydali nowe z Ecocertem. I ten skład tutaj faktycznie nie jest w stu procentach naturalny. A teraz właśnie mają z Ecocertem, więc fajnie. Cieszę się, że już tak poszli w to, żeby naprawdę te składy były czyste, bo tutaj na przykład nie jest źle, jest na przykład ten wyciąg z kokosa dosyć wysoko, olejek, żeby, żeby ten żel też nie był taki wysuszający. No i fajnie, że już całkowicie tak polepszyli te składy. Ale ten zapach jest cudowny. To jest taki kokos pielęgnacyjny. Piękny, bardzo, bardzo mi się podobał. Ja miałam też balsam kiedyś z tej serii, także jak najbardziej spoko. Mam trzy pasty, to może Wam je pokażę, bo tutaj tak leżą, to są z Nature On, takie pasty z Rossmanna, które oczywiście przyciągnęły mnie opakowaniami i na samym początku otworzyłam, to są wszystkie pasty z węglem, dlatego są czarne, otworzyłam tą z opuncją i ona na początku była spoko, jest y, trochę słodka, ona smakuje jak Orbit moim zdaniem, ta różowa. Bardzo zbliżony zapach, tylko trochę więcej mięty, ale na dłuższą metę mnie męczy słodycz w paście. Ja jestem, wiecie, fanką mięty, także ta z maczą mi się lepiej sprawdzała, a najlepiej sprawdza się ta z chili. Teraz właśnie mam ją jeszcze otwartą, ale opakowanie to kartonowe wyrzucam, już tak Wam pokażę w komplecie, wszystkie trzy. Ta daje takie odczucie na języku, jakbyście coś lekko ostrego zjadły, ale takie przyjemne, naprawdę to jest takie przyjemne mrowienie, już jak skończycie myć zęby. Także spoko są te pasty, ale mm, mogłyby być troszkę lepiej odświeżające. Tak w ciągu dnia jest takie uczucie, nie jest źle, ale nie wiem, znam lepsze naturalne pasty, więc już do tych nie będę wracać. Następnie krem do rąk, jeszcze jeden z BioLove, czyli z Contigo. No niestety, ale ten krem nie podobał mi się, nie, nie polecam. To jest Spiced Orange, czyli pomarańcza i cynamon. Z ładnie takim właśnie zapachem zimowym. Mhm. Bardzo ładnie pachniał, tylko że coś tu jest z konsystencją nie tak. Miałam wcześniej krem z tej serii ze śliwką, był super, natomiast ten Mm, strasznie wodnisty i Adam też go nie lubił, także na pewno więcej nie kupimy. Mam jeszcze tą maseczkę, tą właśnie z Orientany, też z tej serii, tylko to jest z różową wiśnią Glow i tutaj nie widziałam po prostu takich dużych efektów, też jest fajna składowo, to same opakowanie, wszystko spoko, też jest właśnie metaliczna, tylko czerwona, ale po prostu, no nie wiem, jakoś wow nie było na mojej skórze takiego jak przy tej niebieskiej, także z tych dwóch polecam Wam zdecydowanie tą niebieską z niebieską chotunią, bo ta robiła robotę, a przy tej no to było takie zrobienie maseczki dla samego zrobienia maseczki. Następnie mam jeszcze płatki pod oczy z Mariona, kolagenowe płatki Gold Skin, kuracja odmładzająca, nawet niezły skład, naprawdę. Prosty, ale nic tutaj takiego niepożądanego nie widzę, oprócz fenoksyetanolu, no ale ja mówiłam Wam, że ja używam z fenoksyetanolem produktów. Były bardzo przyjemne, napięły mi nawet tą skórę, ja to czułam i nie wrzuciłam ich do ulubieńców tylko i wyłącznie dlatego, że bardzo mało były nasączone. Nie wiem, czy to dlatego, że długo leżały, nie wiem, różnie jest w tych drogeriach, oczywiście datę ważności mają dobrą, ale trochę za mało nasączone jak dla mnie. Gdyby nie to, to na pewno kupiłabym drugi raz. Mam tutaj produkt do demakijażu z Le Petit, nie Le Petit Marseillais, tylko Marie Lubio. Jakoś mi się ta francuska, tamta francuska firma przypomniała. To jest delikatne mleczko do demakijażu. Składy mają super, mają ciekawe produkty, tylko że ja jestem wielką fanką płynów micelarnych. Lubię po prostu to uczucie zmywania płynem po takim całym dniu noszeniu makijażu, jak już jesteś takie zmęczone. Nie lubię właśnie takich olejkowych, kremowych rzeczy, więc na mnie to dużego wrażenia nie robiło. Tutaj piszę, żeby to po prostu ten makijaż sobie rozpuścić, a później zmyć wacikiem. Tylko że mi nie było tak wygodnie. Le- lepiej mi się to zmywało, jak już nawilżyłam twarz, więc po prostu wzięłam sobie to pod prysznic i potem zmywałam to normalnie wodą. Wszystko rozpuszcza, cały makijaż bez żadnego problemu. On jest na w zasadzie maśle shea i aloesie, tak głównie i na olejku ze słonecznika. Więc to wszystko razem w tej kremowej konsystencji ładnie rozpuszcza cały makijaż i spokojnie potem myłam twarz jeszcze żelem. No, w porządku, tylko że ja, tak jak mówię, no ja jestem fanką wielką żeli micelarnych. I to jest o tyle ciekawe, że to nie ma tutaj żadnego produktu myjącego, to po prostu te olejki mają rozpuścić, tylko są w takiej wersji kremowej, więc no muszę przyznać, że miałam bardzo miękką twarz po tym. Nie wiem, myślę, że jak jest dużo dziewczyn na YouTubie, którzy, które lubią jakimiś kremami zmywać tą twarz, czy mleczkami, no to jak lubicie, to to może być naprawdę fajne. Bo mówię, nie ma tutaj nic takiego drażniącego, myjącego, tylko po prostu te olejki rozpuszczają. Może nawet po tym się nie powinno myć twarzy, tak jak po zmywaniu olejami. Nie wiem, ja myłam, bo lubię, po prostu. Także ja więcej nie wrócę. Dwa produkty do mycia mam z Gift of Nature. Bardzo poprawne żele, naprawdę.
Nie powaliły mnie, więc, więc też są akurat w tej części denka, ale po prostu świetnie się sprawdzały i nic im też do zarzucenia nie mam. Tutaj mam do cery pięknej choć mieszanej i do cery pięknej choć suchej. Ten zdecydowanie delikatniejszy, taki kremowy, ten bardziej żelowy, lepiej oczyszczający. Obydwa spoko, w niskiej cenie, w Rossmannie do dostania też ze składami bardzo dobrymi. Dwa dezodoranty z Dove i z Nae, czyli moje próby przejścia na dezodoranty naturalne. No niestety nie, ani jeden, ani drugi się nie sprawdził. Wróciłam do zwykłych drogeryjnych dezodorantów i po prostu a żaden mnie nie chronił tak, jakbym tego chciała. I obydwa tak śmierdzą, że naprawdę możecie mi pogratulować w tym momencie, że ja je zużyłam, ponieważ jak wiecie, no staram się zużywać wszystkie kosmetyki, ale w tym przypadku, w tych obu przypadkach byłam naprawdę wiele razy bliska tego, żeby to wyrzucić do kosza i tyle. No ale udało się zużyć głównie ze względu na to, że jak już się zrobiła zima, no to pod sweter mogłam to użyć, bo wiecie, inaczej się używa tego, tak jak macie jakąś taką lekką koszulkę, ruszacie się i czasem czujecie zapach swojego dezodorantu. A inaczej jak macie na to jeszcze jakąś warstwę albo dwie warstwy, to jest jakoś lżej zużyć takie śmierdziuchy jak te dwa. Ten Dove to jest zapach ge-, geranium i to dla mnie pachnie jak takie cmentarne kwiatki, takie śmierdziuchy. Okropne. Ale tutaj to Nae to było jeszcze gorsze. Ja miałam tutaj zapach hibiskusa i figi. To też ma Ecocerta, no tutaj składy, to zresztą Dove też ma Ecocerta, Dove z Ecocertem, pomyślałybyście? Jeszcze, nie wiem, jakieś dwa lata temu. E, także no składy spoko, ale ten zapach, o Jezus, to jest jeszcze gorsze. To jest jak taka mokra ściera, jakbyście zostawiły taką mokrą ścierę i ona by wam tak właśnie się zaśmierdziała, to to jest zapach tego dezodorantu. Tragedia. Więc nie wiem, jak to zużyłam. Jak już właśnie przyszła zima, już tak dużo, no nie, nie chodziłam nigdzie na siłownię, ani wiecie, no po, po prostu zużyłam i nie chcę ani jednego, ani drugiego więcej widzieć. Także niestety. I na sam koniec mam pomadkę. Mam jeszcze jedną tą pomadkę, ale tutaj zużyłam pomadkę od Demi Maze, a to jest z Primarka po prostu. Kupiłam kiedyś w Primarku dwie takie pomadki za cztery złote sztuka, więc po prostu no cena powalająca. I kupiłam sobie tutaj, akurat mam kolor Dream, piękny kolor. Kolor naprawdę tutaj nie mam, no taki jak opakowanie, nie mam tutaj naprawdę żadnych zastrzeżeń. Tylko że właśnie to się skończyło, wiecie? Ja to zużyłam parę razy i się skończyło. O właśnie, już tak niemrawo maluję, bo, bo już tam nic nie ma. Ale to jest zdecydowanie mój kolor dzienny. Taki nudziak, ale taki mocniejszy, taki bardziej w brąz wpadający.
Nie kupię drugi raz, ponieważ po prostu się to, znaczy no nie opłaca. No ja wiem, że to jest tylko cztery złote, ale ja to naprawdę używałam parę razy i się skończyło. Okazało się, że tam nic nie ma, już nie mogę tam nic wygrzebać. No i trochę za suche to było też. Nie było generalnie złe, bo jak widzicie zużyłam cały ładny kolor i spoko, ale zdecydowanie mam lepsze pomadki. I to wszystko, jeśli chodzi o to denko, więc jak widzicie, no wcale nie było takie duże w tym miesiącu. Dawajcie znać, czy znacie te produkty. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, chcecie więcej denek i o kciukach w górę. I do zobaczenia w kolejnym filmach, dziewczyny.